Znajomość serialu.
Autor sławnej zbrodni i kary.
No szkoda. I mamy jeszcze tutaj zadanie, gdzie mamy dopasować cienie do Spike'a.
Dobra, dobra. Tolstoj Tolstoj, tak, pisarz Tolstoj. Pierwsza pozycja.
Następnie mamy tutaj zadania związane z odcinkiem Dziewczyński Wieczór.
Sławna Anna Karenina.
I tutaj mamy wskazać, którego z tych kucyków nie było na dziewczyńskim wieczorze.
Mamy? Pierwsza liga. Marta.
Mamy tutaj zakolorować serduszka przy rzeczach, które się przydały na dziewczyńskim wieczorze. Oraz mamy tutaj coś takiego.
Druga brata, Rower.
Rarity nałożyła już sobie maseczkę, z czego ją zrobiła.
Już rosyjskiej nie czytam.
No cóż, na tym wieczorze, dziewczyńskim wieczorze był Applejack, więc zapewne było to jabłko.
No, ale może żadnych znanych było. Nie wpadają do głowy.
Widzicie, ma tutaj maseczkę, ma dwa plasterki jabłka nałożone.
To spróbujmy w takim razie, panowie pasjonaci, rosyjski pisarz.
No więc tak się generalnie ta dołączona, można powiedzieć, że książeczka prezentuje.
Maciej, proszę.
Weźmy ją na bok i zobaczmy, co jest na płycie. A więc płyta jest jeszcze dodatkowo zapakowana w folię, więc ją z tej folii wyciągnijmy.
Mamy? Nie mamy. Nie, nie mamy. Nie mamy? Jak?
Proszę.
Spokojnie, daj spróbuj.
Okej, wyciągnięte z folii.
Bracia Grimm.
I zajrzyjmy do środka.
Próbujecie?
Przymierz dziecku.
To najpierw obejrzyjmy z wierzchu, więc mamy tutaj
No już zjedz, co to?
No tak, no dobrze, to proszę, bracia Grimm, no to chyba jednak
taki sam rysunek jak na tamtej książeczce.
No jasne.
mimo wszystko, ale próbujemy.
Z tyłu mamy opisy odcinków.
Będzie łatwo.
Jak macie ochotę, to możecie je sobie teraz przeczytać.
A ty chciałeś wielka, czy chciałeś dla koni? Czy dla ludzi?
No proszę.
Mamy tutaj też pewien wstęp, który też możecie teraz zobaczyć.
Jak to naszych wielkich, na razie sobie też przypominam.
Podstawowe informacje o odcinkach, które tu są, czyli informacje o tym, jaki jest dźwięk, że jest to polski dubbing, stereo, że proporcje obrazu są 16:9 i tego typu rzeczy.
Pod numerem 5 zaczniemy od dołu. Sztuki teatralne, Czechow, Trzy siostry, wyjaśnień Bajna, naprawdę wielki pisarz, Bułhakow, List Małgorzata. Dalej mamy Gogola.